W końcu pojawiły się wyraźne różnice w kolekcji Marina, jeśli chodzi o gravele stalowe. Mamy Four Cornera, który jest turystykiem, ale ma nową geometrię od tego roku, oraz mamy Nicasio w wersji Plus, który w tym momencie ma dużo większą pojemność na opony, zmienioną specyfikację i pozwala zupełnie inaczej wykorzystać jego możliwości niż dotychczasowe warianty. Zostań dzisiaj do końca odcinka, a wtedy dowiesz się też, ile on waży. Na pierwszy rzut oka widać, że te rowery różnią się bardzo konkretnie geometrią. Nicasio w tym momencie od Four Cornera znów odstaje. Jest niższa główka ramy. Mamy tutaj ze sobą Nicasio w rozmiarze 56 cm, natomiast Four Corner, mój prywatny, którego malowanie i całą budowę możesz zobaczyć na innym odcinku, link do niego jest w kanale, to jest MK. Pierwsza zasadnicza różnica to rozmiar kół, ponieważ Nicasio Plus występuje wyłącznie w rozmiarze 27,5, natomiast Four Corner występuje w 27,5, ale w ramie S i XS, natomiast w większych to jest klasyczna 700, choć tam, jak widać to po przykładzie Four Cornera dwójki, wchodzi 29, 2, 1, 25 i to już jest maksymalny zakres tego, co można tu wpakować, a producent deklaruje, że tutaj wchodzi opona 2.0. Zatem uznajmy, że doszliśmy do limitu, nic nie obciera, można swobodnie, gładko jechać. Co prawda jak opona będzie grząsko oblepiona gęstym błotem, to mogą być problemy. Biorę to na klatę, dlatego jest oklejony folią. Natomiast tutaj seryjnie rower ten przychodzi na oponach WTB gładziutkich 27,5 o szerokości 47 mm. W związku z tym, że posiadamy dosyć duży zapas opon Vitajera, postanowiłem skorzystać z opony, która normalnie wchodziłaby do Stinsona 27,5 o szerokości 2,25 cala. To jest dużo. To w porównaniu do poprzedniego Nicasio Plusa, to maksymalne, co tam wchodziło, to było 2 cale. Rozmawiałem wczoraj o tym z Bushcraftowym, to on mówi, że 2 cale ledwo tam upchnął, ale nie był przekonany, czy to jest bezpieczne dla tego roweru na dłuższe trasy. Tutaj mamy 2,25 i faktycznie robi wrażenie. No ta opona też wygląda jak gravelowa.
A w ogóle, jeśli wpadłoby Ci do głowy, o, też chcę taką oponę, to po wejściu na stronę motor-land.pl masz nasz sklep, gdzie takie opony możesz kupić za delikatnie ponad stówkę. Ogólnie tam możesz też znaleźć tego typu rower. Możesz go bezpośrednio z naszego magazynu zamówić, ale tam jest też zakładka dostępność w sieci. I możesz zobaczyć, w którym sklepie koło Ciebie dokładnie taki rower jest, taki bądź inny rozmiar, ponieważ ten Nicasio ma też inne malowanie, takie cementowe. Jeśli Tobie cementowe się bardziej będzie podobało, Twoja sprawa. Ogólnie rzecz biorąc, warto dodać, Motorland, jak nazwa wskazuje, to jest importer wielu motocykli, również quadów, również skuterów, skuterów elektrycznych, takie marki jak Kymco, Keeway, QJ Motor, MBP. Jest tego dużo, są elektryczne skutery New, naprawdę jest w czym wybierać, więc jeśli masz zajawkę, żeby pojeździć jeszcze dodatkowo innymi rzeczami, to możesz tam sobie zobaczyć różne rzeczy, jakie mamy w ofercie. Dobra, przechodząc do różnic między tymi rowerami. Popatrzmy sobie na porównanie geometrii, bo te rowery nadal mają kosmiczną przepaść. O Four Cornerze zwykło się mówić, że to jest typowy turystyk. O tym, że on jest turystykiem, bardzo wiele rzeczy świadczy. Można by powiedzieć, że ma on maksymalnie zrelaksowaną geometrię dla Twojego ciała. Czyli bardzo wysoka główka ramy, ponieważ dla rozmiaru M Four Corner ma 188 mm, a Nicasio Plus w rozmiarze 54 cm ma tylko 135 mm. No rzuca się w oczy to. Dalej, kąt główki ramy. Tu nie ma aż takiej zasadniczej różnicy. Bardziej wypłaszczony jest Four Corner, ma 70 stopni, natomiast Nicasio Plus, ale to jest ta sama rama co w Nicasio klasycznym, to jest 71,5 stopnia. Jak to się przekłada na prowadzenie? Four Corner ma w ten sposób większą bazę kół. Baza kół w Four Cornerze w MC to jest 1087 mm, natomiast w Nicasio to jest 1024 mm. Taka baza kół sprawia, że na tym rowerze będziesz swobodnie jechać na długich trasach w totalnym luzie, w totalnym spokoju, bez żadnych nerwowych zwrotów i tak dalej. W skrócie mówiąc, bardziej przewidywalny w prowadzeniu, bardziej taki ślamazarny, takie slow life. Natomiast W ogóle o tym też świadczy długość chainstaya. W Four Cornerze mamy chainstay 432 mm w małym kole i w dużym kole mamy 450 mm, natomiast w Nicasio mamy 430, czy w małym, czy w dużym. Ta różnica naprawdę ma znaczenie, czyli w Nicasio małym, czyli w kole 27,5 plus, czy też w Nicasio bazowym, film do niego jest już na kanale nagrany, odcinek do niego jest poniżej. Tam też jest koło 700. Możesz wsadzić oponę 45 mm, ale tam jest nadal krótka baza kół, krótki chainstay, rower jest bardziej zrywny, bardziej dynamiczny, lepiej się prowadzi w ciasnych zakrętach i można od razu powiedzieć, że te rowery różnią się charakterystyką prowadzenia. Charakterystyka prowadzenia, charakterystyka jazdy jest zasadniczo inna. Na tym rowerze nasza sylwetka jest bardziej wyprostowana. On w ogóle został zaprojektowany po to, żeby można było na nim spędzać po kilkanaście godzin dziennie, jadąc w długiej wyprawie. Rower może być obładowany wielkimi torbami, bagażnikami, bikepackingowymi zestawami i może przejechać z Tobą naprawdę tysiące kilometrów na wyprawie. Na Nicasio Plus też możesz przejechać to wszystko, ponieważ tutaj masz genialne wyposażenie. Oczywiście na górnej rurze możesz przyczepić już gadżety. Tu możesz wielką torbę sobie zamówić, możesz z tyłu zamocować bagażnik i sakwy, z przodu możesz zamocować bagażnik i sakwy, tutaj są otwory do tego, tutaj możesz wielki panel z torbami jeszcze przyczepić. To ma znaczenie, ale jeśli Twoje plecy nie są do końca przygotowane na tego typu eskapady, to mogą one bardzo ucierpieć. Różnica między tymi rowerami jest też w tych dodatkach, jak na przykład kierownica. W Nicasio 54 mamy kierownicę 42 cm, natomiast w odpowiedniku jego z Four Cornera mamy 46 cm. To jest zasadnicza różnica. Dodatkowo mamy 16 stopni flary w obu przypadkach. Flara to jest to rozgięcie na boki dropu kierownicy, czyli tego gięcia, dzięki czemu ono nie wpada prostopadle do ziemi, tylko te 16 stopni na bok leci. Ale warto też zwrócić uwagę, że te rowery mają te kierownice mają trochę inny drop. Drop to jest to zagięcie. Jak głęboko idzie to gięcie w tym przypadku i w tym przypadku. Rzuca się w oczy, prawda? Przypadkiem się składa, że mam miarkę ze sobą i sprawdźmy, jaka jest różnica tutaj w dropie. Jest w miarę prostopadle 11 cm, 14 cm.
W ten sposób na tym rowerze, jadąc w dolnym chwycie, będzie Tobie już ekstremalnie nisko, ponieważ mamy główkę ramy 135 mm, do tego mamy parametr stack 578 mm dla rozmiaru 54 cm. W four cornerze, nawet jeśli mamy głębszy drop, czyli głębsze gięcie, ale mamy główkę ramy 188 mm i mamy stack 618 mm, dla porównania tam było 578. Stack to jest ten parametr, jakbyś stąd przeprowadził linię, na jakiej wysokości jest kierownica względem korb, to będzie ten rower nadal bardziej zrelaksowany. W four cornerze jest tak duży kokpit po to, że jeśli jesteś w długiej trasie i już po prostu masz napięcie mięśniowe, napięcie całego ciała od trzymania długo na sztywnym widelcu tego kokpitu, w górnym chwycie już ci zaczynają ręce drętwieć, to przechodząc na szeroką, głęboko osadzoną kierownicę w dolnym chwycie, rozluźnia ci się obręcz barkowa, rozluźniają ci się łokcie, tak samo nadgarstki inaczej się układają, przez co eliminujesz problem cieśni, które się owszem operuje, ale to jest ogólnie problem współczesnego społeczeństwa, które dużo siedzi przy komputerach, czy też tak zwany łokieć tenisisty, więc po to są rozwiązania tego typu. Natomiast Nicasio, owszem, też ma flarę, nie ma aż takiego głębokiego dropa, ale w Nicasio masz wariant taki, że ten rower się nadaje Tobie na wszelkiego rodzaju miejskie, dynamiczne przejażdżki, czyli do pracy. To też wskazuje na to, dlaczego w tym rowerze jest zastosowana grupa osprzętowa bardziej miejska w bazowej wersji. Są bardzo miejskie opony w bazowej wersji i napęd 2x8. W Nicasio Plusie w tym sezonie nadal jest Microshift. Wcześniej był Advent, natomiast teraz w Advencie był ten problem, że tu sterczała taka linka, prawda? Niektórzy złośliwi się śmiali, że można na tym suszyć bieliznę podczas wypraw rowerowych. Natomiast teraz mamy już grupę stricte gravelową Microshift Sword. Advent równie dobrze działał, natomiast tutaj praca tego wszystkiego jest bardzo charakterystyczna. Każde kliknięcie w indeksacji masz gwarancję, że ten łańcuch trafił dokładnie na ten bieg.
Przerzutka ta ma bardzo sztywne sprzęgło, wszystko sztywno pracuje i nie ma żadnego problemu i wątpliwości, czy ten łańcuch wpadnie w jakiekolwiek telepanie. Nawet jeśli by wpadł, tutaj rama jest oklejona folią, więc nie ma tego strachu. Oczywiście warto pamiętać, że ten rower jest zbudowany tak samo na tej stali chromowo-molibdenowej 4130, która jest bardzo przyjemna do jazdy, która w obu przypadkach bardzo ładnie pracuje. Co to znaczy, że stal pracuje? Jest w ogóle cały odcinek o stali, karbonie i aluminium, więc do niego jest link w opisie. Natomiast szybkie wyjaśnienie. Tutaj jest spłaszczenie i ten rower pracuje na osi QR, czyli Quick Release, czyli szybkie uwalnianie koła, czyli nie jest to wkręcane koło w widelec, czy też z tyłu. I to jest jednocześnie zaleta tego roweru, ponieważ ta oś jest szpileczką. W środku jest ośka w piastę wsadzona, ale na tej małej szpilce i na tym wypłaszczeniu już bardzo dużo drgań, które płyną z podłoża, znika. Jednocześnie taki balon na niskim ciśnieniu, taki czy też ten seryjny, na niskim ciśnieniu bardzo ładnie pracuje i on absorbuje dużo drgań. Z tyłu mamy podobnie. Jednocześnie mamy hamulec z tyłu, zacisk hamulca w standardzie IS, czyli poprzez adaptery jest zainstalowany, nie bezpośrednio do ramy. Ten hamulec jest przykręcony do poprzeczki. Ta poprzeczka od razu Tobie stłumi drgania. Na co warto zwrócić uwagę też w tym Nicasio, bo on ma nadal charakterystykę bikepackingową. Górne otwory już wiemy. O tych otworach to się rzuca w oczy. Tutaj też to widać, ale jeszcze z dołu można przykręcić na przykład pojemnik na narzędzia, żeby mieć szybki dostęp. Są tego typu pojemniki, które się instaluje w koszyki bidonu. I wiadomo, nie każdy się odważy pić wodę, na którą może lecieć błoto z opony, dlatego tutaj można przybornik zainstalować, czy też jakiegoś większego multitoola, żeby mieć zawsze coś pod ręką, ewentualnie pompkę. Należy też zwrócić uwagę, że w nowej wersji Nicasio mamy puszczone bardziej po zewnętrznej linii to prowadzenie pancerza. W ten sposób mamy w rowerze zabezpieczenie, że ta linka nie podrapie nam ramy. W zestawie też są, zapomniałem założyć, haczyki, którymi można tę linkę przeprowadzić tak, żeby nie podrapała ramy i można ją tutaj sczepić w ten sposób, nie przejdzie Tobie to do gołej stali i nie będzie tutaj rower korodował. A mówiąc też o korozji, niektórzy twierdzą, o, stalowe ramy nam korodują, w szczególności w suporcie, co tutaj się może wydarzyć, jak się pojeździ trochę po wodzie. Możesz na przykład zainwestować w taki preparat Juicy Lube JL69, który wygląda trochę jak WD-40, ale działa trochę inaczej. Aplikujesz go po takiej błotnistej jeździe bezpośrednio w mufę suportu i on penetruje to wszystko, wyprowadza wodę i brud, która wylatują, należy potem tym rowerem poruszać i zostawia taki film zabezpieczający. Równie dobrze możesz ten preparat wpryskać we wszystkie otwory tutaj w ramie, do jakich tylko masz dostęp przez te gwinty i też jednocześnie on zabezpieczy Tobie ramę przed rdzewieniem. Podsumowując, ten rower ma zupełnie inną charakterystykę niż Four Corner. Four Corner nadaje się dla osób, które szukają ultrawygodnej geometrii i nie są ich plecy przygotowane na tego typu jazdę, która w terenie sprawi, że możemy naszym plecom powiedzieć: oła, co się dzieje, nie dam rady, po 50 kilometrze po prostu mamy koniec wycieczki. To jest rower tego typu, którym można przemierzać wielkie kilometry. Four Corner to jest to skrzyżowanie tych czterech stanów pustynnych pod kątem prostym i na takich rowerach ludzie podążają przez cały świat. Znam już wiele przypadków turystycznych, którzy przewieźli się na przykład do Japonii jedwabnym szlakiem. Kilka lat temu taka para przed nami pokonała tę trasę na Four Cornerach. Nicasio też ma charakter bikepackingowy, ale ty musisz być bardziej do tego przygotowany. Bushcraftowy udowodnił, że można takim rowerem w bazowej specyfikacji pojechać na Jordan Bike Trails przez pustynię, przez kamulce, przez wszystko, też da radę, ale ty też musisz bardziej dawać radę, jeśli chodzi o zwinność swojego ciała, dlatego ten rower jest nastawiony na bardziej świadomego konsumenta. A teraz przejdźmy do zważenia. Zważmy, ile waży Marin Nicasio Plus 2025 z napędem Microshift Sword 1.9 1338. Co prawda to są pedały marinowe, w systemie przychodzą zwykłe platformy, ale założyłem je, bo są piękne niebieskie. Jak chciałbyś takie piękne niebieskie platformy, zapraszam na motor-land.pl, tam je kupisz bez problemu.